Dzień dobry, Malinowski Bartłomiej, firma Agrihandler. Znajomy widok pewnie dla tych, którzy oglądają nasze odcinki Akademii Siewu, a dla tych, którzy nie znają, podpowiem, że jesteśmy dzisiaj w Rolniczo-Sadowniczym Gospodarstwie Doświadczalnym w Przybrodzie i prezentujemy kolejną naszą maszynę, która bierze udział w programie Akademia Siewu. Jest to zestaw producenta angielskich maszyn Sumo do siewu bezpośredniego D D trzy Direct Drill o szerokości roboczej trzech metrów. Jeżeli chodzi o szczegóły naszej maszyny, składa ona się z front hoppera, czyli z przedniego zbiornika, który zapewne Państwu jest znany z wielu odcinków, i siewnika D D trzy Direct Drill do siewu bezpośredniego o szerokości trzech metrów. Jeżeli chodzi o dystrybucję ziarna, jest to siewnik pneumatyczny. Jeżeli chodzi o aplikację ziarna lub ziarna z nawozem do ziemi, występuje tutaj szesnaście sekcji. Każda z nich oddalona jest od siebie na szerokości osiemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć centymetrów. Jak jest zbudowana, słuchajcie, każda sekcja? Sekcja zbudowana jest na równoległym boku z siłownikiem, który stanowi docisk sekcji, a zarazem jej zabezpieczenie, z całego serca, czyli tarczy nacinającej pod kątem, która tworzy jedną część łoża siewnego, z redlicy stopkowej, która tworzy drugą część. W związku z tym po nacięciu przez tarczę, wyżłobieniu jednej strony łoża siewnego oraz drugiej stopki, mamy tak zwane łoże siewne w trójkącie. Stopka ta ma za zadanie, oprócz stworzenia drugiej ściany łoża siewnego, wyczyszczenie tarczy nacinającej. Zabezpieczona ona jest tutaj przed uszkodzeniami oraz wydłużona jej żywotność przy węgliku wolframu, który jest zastosowany na końcu tej stopki. Gdy mamy już te łoże siewne zrobione, w tylnej części spada nam ziarno z nawozem i następuje dociśnięcie przez ten języczek. Dlaczego dociskamy? Dociskamy dlatego, że łoże siewne jest w trójkącie i ziarno powyżej zawieszone może powodować po zamknięciu łoża siewnego, że będzie nam było powietrze. W związku z tym on nam dociska, żeby nasiono od spodu miało kontakt z glebą.
A zamyka całe łoże siewne poprzez obkruszenie bocznej ściany łoża siewnego, te koło dogniatające. W związku z tym, jeżeli zamykamy tą częścią, z tej części mamy strefę luźną dla wschodu. Co nam to daje? Jeszcze lepsze, bardziej gwarantowane, wręcz skuteczne wschody. Jeżeli chodzi o głębokość roboczą, regulujemy ją na kole podporowym, który znajduje się na każdej sekcji tymi oto pinami. Jeżeli chodzi o zamykanie łoża siewnego, również regulujemy tymi pinami, co oznacza, że siewnik jest prosty, a zarazem skuteczny i efektywny w obsłudze. Cała sekcja, zarówno pierwsza, druga, wręcz każda, połączona jest równolegle obwodem hydraulicznym, co powoduje, że olej w obiegu ciągłym wyzwala pracę we wszystkich sekcjach. Tak zwany jest autokontur, gdzie każda sekcja pracuje niezależnie, dostosowując się do terenu. W przedniej części siewnika znajduje się manometr, który nam służy do ustalenia nacisku i pracy wszystkich redlic. Podłączenie siewnika to kilka obwodów hydraulicznych. Pierwszy, jako to, że jest siewnik pneumatyczny, to zasilanie wentylatora. Drugi obwód stały, ciągły dla sekcji, które kopiują teren podczas pracy. Trzeci to znaczniki oraz czwarty obwód to belka podporowa zaczepu dolnego ciągnika. Sam system wysiewający jest to system opatentowany przez angielskiego producenta maszyn, nazywa się Orga. Oczywiście wcześniej mówiłem o tych wszystkich systemach. Systemy te wysiewające Orga są zastosowane w siewnikach do siewu bezpośredniego, jak i do siewu striptillowego. W zestawie tym oprócz siewnika, jak wcześniej powiedziałem, znajduje się front hopper, czyli zbiornik do nawozu. W związku z powyższym wcześniej, kiedy prezentowałem, mogę wspomnieć, że zarówno jako, jak siewnik, jak i przedni zbiornik mają tę samą pojemność tysiąc dziewięćset litrów. Sam zbiornik przedni waży osiemset pięćdziesiąt kilogramów, w związku z tym nawet jeżeli go nie używamy, jest dla nas obciążnikiem. Natomiast po zasypaniu przedniego zbiornika nawozu oraz ziarna powoduje ta sama pojemność zbiorników, że mamy równomierny rozkład masy, który wpływa na siłę uciągu ciągnika.
Co mamy w standardzie? W standardzie mamy złącze ISOBUS umożliwiające bezpośrednią, bezpośrednie połączenie y, maszyny z ciągnikiem i obsługę z podłokietnika ciągnika. Mamy oświetlenie tylne robocze, oświetlenie drogowe, kamery, kamerę bezprzewodową w zbiorniku, y, kamerę tylną cofania. Dziękuję bardzo za uwagę, oczywiście za oglądanie, za lajki, liczę na dalsze subskrypcje. Trzymajcie się, do następnej odsłony.